Siemano z rana, gałgany. Na początku ogłoszenia parafialne. Dlaczego nie nagrywałem? Z dwóch powodów. Najpierw miałem małe problemy osobiste, później trochę byłem chory. O, coś nas wyprzedza, odpuszczamy. Trzy oczka w dół, niech sobie przejedzie elegancko. Nie wolno być zawziętym na drodze, tak jak już kiedyś tłumaczyłem. Wyprzedzi, pojedzie, przyspieszymy i wszyscy są zadowoleni. No, wracając, później byłem trochę chory. Teraz też pogoda taka była, że śniegi, ślisko na tych drogach trochę było, także trzeba było się bardziej skupić na jeździe. Ale wracamy do gry. Nagrywamy. No, ładnie oświetlona skakaneczka. Podoba mi się. No i kolega podziękował. I tak powinno być, kulturka na drodze. Jadę po książki, tam gdzie już byłem dużo razy, nagrywałem tam filmy, między innymi z montażu fotela obracanego. Super robota, idzie wypocząć. No ile tam jeszcze mam? siedemdziesiąt kilometrów na miejsce, jest przed trzecią. A o dwudziestej dopiero odbieram naczepę gotową, załadowaną. Także się człowiek wyśpi, wypocznie. Żyć nie umierać. A jak wstanę, zrobię sobie trening, bo właśnie zacząłem ćwiczyć. Robię ćwiczenia na brzuch, tak zwaną szóstkę Weidera. Można ćwiczyć w każdych warunkach. Ja się kładę tu na łóżko i robię trening około pół godzinki. Już jestem na szóstym albo piątym, szóstym dniu chyba jestem. Ćwiczę, lekka dietka, brzuszek już trochę spadł. O, już naprawdę trochę zaniedbany miałem ten brzuch.
Trzeba na wiosnę kaloryferek zrobić. Pogoda nie sprzyja spacerom, pracom zewnętrznym przy samochodzie. To chociaż człowiek coś poćwiczy. A mówię, teraz zacznę coś nagrywać znowu. O, trochę taka przerwa była przymusowa, ale czasami człowiek też musi odsapnąć. Teraz już myślę, że powinny regularnie filmy wpadać. Wiem, wiem, obiecałem robienie środka. Wszystko w swoim czasie. <laughs> Nie wszystko naraz, będzie i środek, będziemy działać, będziemy nagrywać. U kolegi Grześka w czerwonym Volvie też mamy zamiar montować jakieś tam lepsze audio, także też filmik wpadnie z tego. Co do Gyli jeszcze wam miałem powiedzieć. <laughs> Świecą trzy z dziesięciu. A niedawno robiłem, tak jak pamiętacie. Także ja już nie wiem, ja na zimę w ogóle postanowiłem wymontować te Gylle. Znaczy zostaną lampki jako lampki, wymontuję całe środki, żeby nie pogniło to w środku. I dopiero jak już się zima skończy, śniegi potopnieją, pogoda się jakaś tam zacznie robić, wtedy zamontuję z powrotem te środki. Zasilikonuję to w ogóle wszystkie otwory, jakie są tylko możliwe. I wtedy zobaczymy, czy się coś będzie działo, bo ja już ani na żarówki, ani na te całe roboty już nie mam siły, naprawdę. Non stop tylko kupuj żarówki, wymieniaj żarówki, montuj te kable znowu od nowa, obieraj, za, za... no i się zaciąłem, zarabiaj. Także nie ma sensu. Przez zimę Gylle nie będą świeciły i też będzie dobrze. No, pięć minut wstępu, elegancko. Zajadę na miejsce, to wam nagram te Gylle jeszcze. <laughs> Normalnie aż mnie już śmiechy biorą z tego wszystkiego. Dobra, będziemy tam się włączać na miejscu. Tymczasem kończę, bo widać, pogoda jest nie bardzo. Skupiamy się. Chociaż zobaczcie, no jest Dzisiaj sześć stopni. No wczoraj jechałem, było jeden, minus jeden, zero, śnieg. Także dzisiaj jest o niebo lepiej. Ja wolę te wiatry. No teraz wieje, leje, ale to jest dużo lepsze niż ten śnieg. Nie wiem. Nie wiem, jak wy tam macie. Możecie napisać w komentarzach. Ja nienawidzę zimy. Ja uważam, że jeżeli ktoś chce zimę, to niech sobie jedzie w góry, na narty, na cokolwiek, co tam chce, czy chociażby pochodzić po śniegu. Ale ja nie lubię, no. Tu na drogach, chociaż jak spadnie raz śnieg i jest sobie tam gdzieś na poboczach, nie ma problemu, niech sobie leży nawet i pół metra. Ale żeby spadł raz, a dobrze i drogi były czarne, a nie, że on tak spadnie w jeden dzień, później stopnieje, znowu sypie i tak sypie dwa tygodnie non stop później. No takiego czegoś to nienawidzę. Jak było na początku roku, w styczniu czy w lutym, o to takiej zimy za mojej kilkunastoletniej kariery kierowcy, to ja nie pamiętam, tak jak była w tym roku. Mam tylko nadzieję, że się to nie powtórzy. W Niemczech pamiętam, że na parkingi to w ogóle nie było wjazdu, były zamknięte. Jak było tak jak tu jest parking, to był jeden pas skrajny prawy zamykany i tu stały ciężarówki. Ci, co wcześniej wjechali na parking i utknęli, to tam normalnie strażacy pomagali wyjeżdżać, odkopywali te ciężarówki, także no konkretna zima była, konkretna. Tak jak mówię, ja nie pamiętam takiej za czasów jak jeżdżę, bo wiadomo, tam za łebka, za dzieciaczka to były zimy jeszcze konkretniejsze. Ale od paru parunastu lat, tak jak mówię, jak jeżdżę, to, to nie było takich. A jestem, odstawiam naczepę. Patrzcie, tu świecą trzy. A tu świeci jeden. Czy tutaj to podejrzewam, że kabel się gdzieś przetarł, bo zgasły wszystkie naraz. Dobra, ustawiam się i pauzę machen.
No. Fajran. Naczepka została tam, ja zostaję tu. Jest czwarta. Kraj zakończenia D. I pauza. szesnaście godzin pauzy. Odpoczywamy. Idę spać, jak wstanę, to będę wymieniał tego ten światłowód tutaj, bo spaliło się. Sam się już popalił tam w niektórych miejscach, ja jeszcze później dorypałem do pieca, że tak powiem. Podpiąłem go po dwadzieścia cztery wolty. Ej, cały ten transformatorek wybuchnął, także jest do wymiany. Mam drugi, będziemy wymieniać jak wstanę. Narka. Witam, witam w kolejnej trasie. Lecimy na Niemcy. Chyba trochę będzie trzęsło, bo to te betony za Wrocławiem. Lecimy, lecimy, tu jest tam w lusterku. Grzesiu leci ze mną. Fajnie się złożyło, lecimy praktycznie w to samo miejsce, tam dwa trzy kilometry różnicy. Potem sobie jedziemy do Brandenburga, razem załadować stal i będziemy razem wracać, także super się złożyło. Tam Grzesiu nagrał, jak dojeżdżałem do niego, to wam teraz to wstawię. Też wspomnieć o tym, że jest to prawdopodobnie moja ostatnia trasa przed dłuższym wolnym. Niestety, ale chyba nie zdąży mi przyjść nowa karta kierowcy. Mam do piątego grudnia. Dziś jest już trzeci, a jeszcze nie została przesłana do produkcji. Ja nie wiem, powiem wam szczerze, czy oni robią na złość, Widzą, że oni tam dobrze wiedzą, że ja mam do piątego tą kartę i trzymają do ostatniego dnia. Mają tam, jak dzwoniłem się pytać, to dziesięć, około dziesięciu dni roboczych na to, żeby przesłać kartę do produkcji. To trzymają skurczybyki do samego końca, do ostatniego dnia. Teraz później wyślą, teraz później. Teraz wyślą ją do produkcji i tam też mają około pięciu dni, jak to pani się określiła. Ro-, oczywiście roboczych na produkcję, także no do niedzieli mam kartę, także raczej przyszły tydzień będzie wolny, bo nie ma jak. Mówię, no wydaje mi się, ile można wniosek rozpatrywać? Od dwudziestego listopada do piątego kurwa grudnia, za przeproszeniem, nie mogą rozpatrzyć wniosku. To jest chore. A jest wszystko w porządku, bo się pytałem. Wszystko jest ok. Co trzeba było, to dosłałem. A także nie wiem, no. Ja to odbieram jako robienie po złości, bo dobrze wiedzą, że bez karty nie pojedzie człowiek. A jeszcze jest grudzień, wolne w święta, także nie za ciekawie. No ale trudno się mówi. Jakoś się przetrwa. Eee, tak jak mówię, fajnie lecimy sobie razem. Będziemy w Brandenburgu stać na tej strefie, co tam się już nieraz nagrywałem. To tam się pewnie włączę, Grzesiek tam ma jakąś lampkę do wymiany. Ja nie wiem, zobaczę jeszcze co z tymi gilami. Prawdopodobnie je wymontuję, tak jak mówiłem, te środki, żeby nie zgniły w zimę, a na wiosnę już to zrobię tak, jak powinno być. Zamontuję od nowa całe środki, nowe żarówki, zasilikonuję te otwory. No i mam zamiar jeszcze zasilikonować te przednie pomarańczowe klosze, żeby tam też się woda nie dostawała. Zostawię jedynie dostęp od, od strony tylnej, tam tej, tej czerwonej. No bo od tyłu raczej woda się nie dostaje, tylko od przodu i, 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 od, i od środka tam, od, tej, od tego otworu, co przewody wchodzą. Też po tych przewodach wpływa na pewno. Także jakoś to, jakoś to rozwiążemy, żeby miało ręce i nogi. Dobra. A, nie mówiłem, do Berlina lecimy, do Berlina tam. Praktycznie środek Berlina. Tam zrzutki mamy. Mówię, dwa trzy kilometry od siebie. Ja poczekam, albo on na mnie poczeka. Polecimy razem do tego Brandenburga. I tam się będziemy widzieć. Trzymajcie się na razie. Volvo siad i waruj.
Ten nie jest taki usłuchany. No, my już z Grzesiem w Brandenburgu po załadunku. A wymarzliśmy. To dziewiętnaście pasów trzeba zapiąć. To... Brr. Grzesiu tam jeszcze ma siłę. Coś działa. Co on tu działa? Kabelki się urwały. Dzień dobry.
Dobry, dobry.
Co dzisiaj działamy?
Przydałoby się naprawić to, co się ostatnio popsuło.
Kurwa, z tymi lampkami.
Kurwa.
Ja to już do wiosny nic nie robię. <laughs>
I mądre, mądre posunięcie.
Ja sobie tylko wymienię ten neonek w kabinie i tyle.
Choroba. Gorszy draj.
Idziemy. Wodę na herbatkę. Rozgrzać się. Tik, tik, tik. Zimno jak sto diabłów. No, ja mówię, ja to będę wymieniał. Bo się śpsiło. Dobra, Grzesiu wpadnie na herbatkę, posiedzimy. Może to wymienię w tym czasie. To jeszcze coś nagramy. Grzesiu pomocy nie chce, marznie tam. Ja nie daję rady. Ja w ogóle wczoraj spałem trzy godziny po nocy i znowu nocka druga. A, łyczek herbaty gorącej. Nocka druga i już z tego zmęczenia jest mi jeszcze trzy razy bardziej zimno. Także nawet tam nie dam rady stać. Biorę się za ten kurwa neonek. Światłowód. Zobaczymy. Mam tu drugi. Mam tu drugi. Trochę jest tu kabel obcięty. Z tej całej przetwornicy. No musiała mi się kiedyś wtyczka przydać. <laughs> No ale to nic, weźmiemy, weźmiemy z tej. Z tym się zrobiło tak.
Podłączyłem, jak pizło, tak mi w tą ścianę poleciał ten kawałek. No i okazało się, że podpiąłem na dwadzieścia cztery wolty. No ale trudno, to i tak było już popalone, tak świeciło. Nie wiem, chyba wam pokazywałem już na filmach. Świeciło tam co jakiś czas, w ogóle kawałek nie świecił. Także wymienimy na nowy. Nie wiem, czy to jest w ogóle ten transformatorek, czy jak się to zwie. Czy to jest w ogóle dobre. Zaraz przetestuję. Tada! Świeci, świeci. Profesjonalnie zrobione. Jeszcze tak się zastanawiam, ale trochę się boję, czy by uciągnął ten transformatorek dwa neony na raz. Co ja mam z tymi neonami? Światłowody. Tu obciąć kabel, to dołączyć do tego i może by świeciły dwa. Ale znowu jak się spali ten, to już nie będę miał żadnego. <laughs> Kij tam, kto tam nie ryzykuje, to nie pije szampana, nie? Sprawdźmy. Dobra, przetestowałem i wyszło to, czego można było się spodziewać. A, przepraszam, herbatka. Wyszło to, czego można było się spodziewać, czyli świecą obydwa, ale słabiej, dużo słabiej. Także montujemy jednego tak jak był. I nara. Dobra, montuję to. Lecę tak po kolei, tutaj pineskami doczepiam. Chwila, chwila minie, zanim się to wyprostuje, bo to jest tak po, pokiereszowane, było tak zwinięte w kłębek. Żeby było tak równiutko jak tamto, no to musi chwila minąć. Parę dni. No i dookoła, no tam, tam, tu, tu i tu, tak jak miałem. Tutaj no to już nie pineskami, tylko do tego daszku pineskami. Tam się wciska. To jest taki, taki kołnierzyk. W każdą szczelinę można wcisnąć. Ja nie będę tego nagrywał, bo nie wziąłem sobie, <clears throat> nie wziąłem sobie statywu. A jedną ręką się nie da, bo muszę dwoma rękami tu trzymać, tu pineskę wkładać. Także byłoby na tyle. Do następnego. Trzymajcie się, cześć.
A jeszcze się włączyłem na chwilę, żeby efekt wam pokazać. Tak to wygląda. I powiem wam, że nawet nie przypuszczałem, ale tamten światłowód się już pomału wykańczał. On nie świecił tak super jak ten. Dużo, dużo słabiej świecił i no już nie pamiętałem, jak tamten świecił na początku, jak był nowy, ale teraz mam porównanie, no to jest mega różnica. Świecił jasno, wyraźnie, fajnie. Efekt, efekt jest super, dobra. To jeszcze raz, narka.